Wiele osób wybiera partnerstwo z byle kim, obawiając się samotności, jakby była największą porażką. Warto zrozumieć, że samotność nie jest klęską ani końcem świata. Uważam, że lepiej jest być samemu, niż cierpieć w bezsensownych związkach. Nie ma nic gorszego niż samotność w relacji, gdy oczekujesz ciepła i miłości, a dostajesz chłód i obojętność. Albo kiedy potrzebujesz wsparcia, a musisz radzić sobie ze wszystkim sam. Wiele osób marnuje najlepsze lata swojego życia na relacje, które z góry są skazane na porażkę. Marnuje się i ściera dla ludzi, którzy kompletnie ich nie doceniają. Nie ma sensu zadowalać się byle jaką relacją. Zamiast męczyć się w toksycznych relacjach, lepiej zająć się sobą i rozwijać. Bycie singlem nie jest końcem świata i nie oznacza samotności. Miłość do siebie eliminuje uczucie osamotnienia i stanowi podstawę zdrowych relacji z inną osobą. Pokochaj siebie za to, kim jesteś, bo wtedy odkryjesz miłość własną, a to szybko twój blask odkryje ktoś, kto cię szczerze pokocha i będzie na ciebie zasługiwał. Dlatego zapamiętaj, warto zaczekać na kogoś wartościowego, zamiast wiązać się z byle kim. Nie ma sensu śpieszyć się z miłością i ścierać dla kogoś, kto kompletnie tego nie docenia. Jeśli miłość, to tylko ta prawdziwa. Jeśli być z kimś, to tylko z miłością życia. Zapamiętaj to. Jeśli zgadzasz się z tym przesłaniem, zaobserwuj mój profil. Dziękuję.